Nigdy nie prosiłem o urodziny. Te zerowe. Te, kiedy się pojawiasz. Choć jeszcze nie jesteś tego do końca pewien. Po raz pierwszy bierzesz oddech i dostrzegasz całkowicie rozmazany obraz dwóch wielkich głów, z których co najmniej jedna będzie płakać. Dwie głowy wiszą nad tobą, a jakaś dłoń wsuwa się pod twoje plecy i szyję i podnosi do góry. Kiedy po raz pierwszy doświadczasz świata, w którym teraz masz istnieć. Nic dziwnego, że zerowe urodziny zaczynam od płaczu. I tak, nikt wcześniej nie zapytał, czy zechciałbym się pojawić. A tak urodziłem się ja. I Miśka. Ona zdecydowanie głośniejsza.
Sztywniak, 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 ale z ciebie sztywniak.
Ja spokojniejszy. Zawsze myślała, że jest zabawniejsza ode mnie. To kwestia wieku. Jak jesteś dzieckiem, śmiejesz się ze wszystkiego. Z biegania po sklepie.
Wyjdź, proszę.
A jeżdżenie na wózku staje się dla ciebie największą zabawą. Bo tak nie wolno. Miśkę wciąż bawi to wszystko.
Uśmiech.
To kwestia wieku. Mam wrażenie, że nie postarzała się o jeden dzień.
Wal się.
Czemu?
Zboczeńcu.
Miśka! Miśka, on jeszcze nie wyschły. Miśka?
Co? Zabijesz mnie?
Tak. Uduszę.
To chodź. No chodź. No dawaj, sztywniaku, no dawaj, dawaj. No dawaj, sztywniaku, proszę.
Nie mam na to czasu. Szybko przyzwyczaiłem się do mojego nowego imienia. Czasem nawet uznaję je za komplement. No.
Chodź ze mną do sklepu.
Po co?
Jedzenie dla psa. Coś jeszcze?
Nową siostrę? Co chcesz? Poczekaj tu.
Przyjdzie dzisiaj tutaj kilka osób.
No to nieźle ich nakarmisz.
Gdybyś im dał jakieś karczochy, kurde. Dlatego masz zakaz przychodzenia. Ma być fajnie, a nie sztywno.
To może wezmę psiaka do siebie, co? Nie będzie wam podżerał.
Spoko.
Gdzie jest miska dla psa?
Nie wiem.
Zerowe urodziny zaczynam od płaczu. Bardzo dosadne. Wiem, że jak się urodziłem, to długo płakałem. Aż zapamiętali moich rodziców i zaczepiali ich, jak wychodzili ze szpitala. Płakałem przeraźliwie. Przecież nikt mnie nie zapytał, czy jestem gotowy, żeby się pojawić. Tak to sobie tłumaczę. A potem stało się. Według mnie narodziny trwają dużo dłużej niż ustalono. Zaczynają się od pierwszego skurczu, ale trwają aż do momentu usamodzielnienia się. Gdy jesteś niezależny, wtedy urodziłeś się do końca.
Hej.
Cześć.
Mogę wejść? Dzięki, tam jest strasznie głośno.
Jak chcesz, to mogę ci przyszykować pokój do Miśki.
Wolę zostać tutaj, jeśli nie będę ci przeszkadzać.
Psie? To jest Zosia.
Zosia.
Zosia to jest pies.
Sztywniak?
<laughs>
Miśka nam pokazała.
Nie widziałem tego od 10 lat. Skąd ona to wytrzasnęła?
Z piekarnika. Dzisiaj wszystko z niego wyciąga. Alkohol, kieliszki, sztywniaka.
W sukience.
Przydałby mu się partner w sukience.
Zdradziłaś mi sekretną kryjówkę Miśki. Wiesz, że to jest zbrodnia?
Chyba będę musiała się tutaj ukryć. Czemu nie siedzisz z nami?
Nie jestem typem
Ekstrawertyka?
nastolatka.
Miśka nam mówiła, że jesteś bardzo poukładany. Ja też lubię mieć wszystko ogarnięte. Nie lubię syfu.
Ta? Salon? Teraz? Co to jest? <laughs>
Wyjątek. Drobny. W końcu wszyscy jesteśmy dzieciakami. To co, mamy o tym zapomnieć?
<clears throat>
O fuck, flash!
Dobra! Kto teraz? Wojtek! Prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Wypij szota z miski psa.
Pa, pa.
Nie czuję się dobrze.
Chodź. Wstajemy. Wstajemy. Chodź, Miśka. No, do góry. O, tak. Idziemy spać, idziemy spać, idziemy spać. Miśka, idziemy. Już.
Połóż się ze mną.
O, musisz mi zrobić miejsce.
Przepraszam cię.
Wszyscy już poszli?
Krzysiek został.
Który to?
Ten ze ściany.
Obserwował was całą noc. Pewnie nie jest z tego dumny.
On nic nie widział, nic nie powie.
Sprytnie.
Prawda czy wyzwanie?
Jesteś niezmordowana.
No dawaj, proszę.
Prawda.
Całowałeś się kiedyś?
Dobra, idź już spać, co?
<laughs> No chyba cię pogięło. <laughs> No dawaj.
Dobra, dawaj inne.
Musisz być cały czas taki dorosły.
Jak już te dwie duże głowy patrzą na ciebie, to lepiej szybciej stać się jedną z nich. Nikt nie mówi, gdzie jest granica między małą głową, nastoletnią głową, a dużą głową. Bo czemu nie?
Bo to straszne.
Chcesz spać tutaj czy u siebie?
Nie, ja nie idę spać. Ale tutaj nie chce mi się wstawać.
Okej. Śpij dobrze. Przepraszam, Krzysiek.
Udało ci się. Jesteś jak on, taki staroduszny i dorosły.
Miśka, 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 wstawaj! Miśka, wstawaj! Wstawaj szybko, musimy iść! Chodź, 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 idziemy! Miśka, chodź, idziemy!
Po co?
Miśka, chodź, musimy iść, szybko, szybko, szybko! Miśka, chodź, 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 chodź! No wstawaj! Miśka, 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 wsiadaj, wsiadaj, Miśka.